Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Warzywa i owoce na pewno powinny stanowić element racjonalnej diety. Nie oznacza to jednak, że wszystkie warzywa i owoce są tak samo zdrowe. Wiecie na pewno, że osoby z cukrzycą nie powinny spożywać takich owoców, które są bardzo bogate w proste, łatwo przyswajalne węglowodany o wysokim indeksie bądź ładunku glikemicznym, które powoduje gwałtowny wzrost stężenia glukozy we krwi. Natomiast musicie też wiedzieć zatem, że owoce i warzywa, mimo że bogate w substancje tak zwane antyoksydacyjne, przeciwutleniające, związki polifenolowe, które wywierają korzystny wpływ na organizm, zawierające witaminy i składniki mineralne, nie zawsze są, wszystkie oczywiście warzywa i owoce, nie zawsze są dobre dla każdego. Są lepsze, gorsze, a nawet są takie, których powinniśmy spożywać w mniejszej ilości, z umiarem, bądź ograniczać ich spożycie, zastępując je innymi warzywami i owocami. Dzisiaj podam Wam 5 takich przykładów. Po pierwsze, to są migdały. Na pewno słyszeliście, czytaliście, że migdały są dobrym źródłem wielu składników mineralnych. Może w nich być zawarty selen, miedź, cynk. To oczywiście są bardzo pożądane i cenne składniki mineralne. Natomiast możemy je dostarczać także z innymi produktami zbożowymi, na przykład też orzechami, ale także innymi warzywami, niekiedy również z owocami. Dlaczego migdały powinny tutaj stanowić jakby takie ograniczenie w naszej diecie? Po pierwsze dlatego, że rzecz jasna, jeśli chodzi o na przykład gorzkie migdały, zawierają witaminę B17. To jest taka samozwańcza nazwa, bo ten związek chemiczny, czyli amigdalina, glikozyd cyjanogenny, z witaminą nie ma nic wspólnego. Jest to po prostu trucizna, która pod wpływem kwasu solnego w żołądku wydziela cyjanowodór. Spożywanie zatem związków cyjanogennych nie jest korzystne dla naszego zdrowia. To po pierwsze. A po drugie, migdały, już te słodkie nawet migdały, zawierają dużą ilość aflatoksyn. Zarówno aflatoksyny B1, jak również sumy B1, B2, G1 i G2. Skąd to wiemy? Wynika to m.in. z rozporządzenia Komisji Europejskiej z 2010 roku, to jest rozporządzenie numer 165/2010, które ustanawia maksymalne dopuszczalne zanieczyszczenia w żywności w odniesieniu do aflatoksyn.
I w przypadku właśnie migdałów stężenie aflatoksyny B1 rakotwórczej powodującej pierwotnego raka wątroby zostało ustalone na poziomie 8 mikrogramów na kilogram. Natomiast pozostałych aflatoksyn w sumie nawet na, moi drodzy, zostało ustalone nawet na 10 mikrogramów na kilogram. Tak dla porównania te orzechy arachidowe czy orzeszki ziemne, które są podejrzewane o zanieczyszczenie aflatoksynami, mają ich dopuszczalną ilość 2 mikrogramy na kilogram. I teraz taka drobna uwaga. Oczywiście zaraz pojawią się wśród Was głosy, że możemy kupować te bio albo z tego lepszego źródła, albo te tak zwane certyfikowane, przebadane i tak dalej. Zwróćmy uwagę na to, że rozporządzenie określa maksymalne dopuszczalne stężenia. To znaczy, że jeśli nawet dany produkt, w tym przypadku migdały, zawiera aflatoksyny w tym maksymalnym dopuszczalnym stężeniu, to również będzie spełniał wszystkie normy i uzyska wszystkie certyfikaty. Chodzi o to, że w tym produkcie nie można, czy bardzo trudno jest ustalić to stężenie na niższych poziomach, gdyż ulega on łatwo skażeniu właśnie w tym przypadku aflatoksynami. Drugim przykładem jest rabarbar. Może też być szczaw. O dlaczego? Dlatego, że zawiera kwas szczawiowy, jest to kwas organiczny. Zawiera też szczawiany, rozpuszczalne w wodzie w mniejszym lub większym stopniu, takie jak szczawian sodu czy szczawian potasu. Niestety spożywanie rabarbaru, który lubimy, prawda, dodawać na przykład do ciasta drożdżowego albo z którego robimy też kompot, naraża nas na duże stężenie kwasu szczawiowego, który jest wydalany z moczem, a częściowo jest wydalany również z kałem. W moczu w połączeniu z jonami wapnia, które też z moczem są wydalane, tworzy nierozpuszczalne czy trudno rozpuszczalne w wodzie szczawiany wapnia, które krystalizują w postaci konkrementów, czyli sprzyja to rozwojowi kamicy nerkowej, kamicy szczawianowej, która jest najczęściej występującą właśnie kamicą nerkową. A kamienie nerkowe występują w populacji nie tylko polskiej, ale w ogóle też na świecie często. W związku z tym ograniczamy szczawiany. Kwas szczawiowy, który też wywiera działanie drażniące, może podrażniać błonę śluzową żołądka i jelit, powodować różne dolegliwości dyspeptyczne, trawienne, ogólnie rzecz ujmując. Na trzecim miejscu są tutaj oczywiście figi, a w zasadzie nie tyle figi, co powiedziałbym daktyle. Są to owoce, które zawierają dużą ilość FODMAPS. Dotyczy to przede wszystkim suszonych daktyli, ale również te występujące w postaci surowej zawierają dosyć dużą ilość FODMAPS. FODMAPS to są fermentujące monosacharydy, disacharydy, oligosacharydy i poliole. W związku z tym są to pod względem chemicznym albo cukry, Albo poliole, czyli alkohole polihydroksylowe, które ulegają fermentacji w przewodzie pokarmowym, powodując ból brzucha, wzdęcia, biegunkę, czyli działają niekorzystnie dla naszego zdrowia. I tutaj, jeżeli chodzi właśnie o daktyle, zawierają sporo na przykład fruktozy. Fruktoza jest zaliczana do FODMAPS. Jest monosacharydem, który jest trudno wchłanialny z przewodu pokarmowego, ulega fermentacji, może powodować biegunkę, nawet osmotyczną biegunkę, ból brzucha, wzdęcia, gazy. Oczywiście ktoś powie, że daktyle mogą zawierać wiele różnych cennych składników mineralnych, ale niestety zawartość tych fermentujących węglowodanów sprawia, że powinny być ograniczane, nawet jeśli zawierają inne składniki mineralne, które przecież możemy dostarczać w inny sposób, tak? Nie narażając się na obecność tak dużej ilości FODMAPS, czy innych węglowodanów, czy polioli, czy cukrów. Moi drodzy, i dalej na trzecim miejscu jest kokos. Kokos zawiera koprę, tak? Zawiera też wodę kokosową, możemy z kokosa też pozyskać mleczko kokosowe. Oczywiście tutaj, jeśli chodzi o składniki mineralne i witaminy, na pewno przeczytacie tu i ówdzie, że taka woda kokosowa, czy też mleczko kokosowe jest bardzo cennym źródłem wielu składników mineralnych i witamin. Natomiast muszę Wam tutaj jednak zwrócić uwagę na to, że nie do końca to jest prawda. Jeśli zobaczymy na stronę USDA, no to zawartość na przykład wapnia, magnezu wynosi kilka miligramów na 100 gramów. Tak? Wyjątkiem jest na przykład zawartość potasu, którego rzecz jasna jest dużo więcej, ale potas możemy dostarczyć też z innych źródeł, chociażby na przykład z pomidorów, z innych owoców i warzyw. Natomiast jeśli chodzi o żelazo czy witaminy, no tutaj jest ich stosunkowo niewiele. Sama woda kokosowa czy mleczko kokosowe też są źródłem FODMAPS, czyli tak jak wcześniej wspomniałem, będą powodować w większej ilości biegunkę, ból brzucha i wzdęcia. Na pewno nie jest tak, jak przeczytałem na niektórych stronach internetowych, że w biegunce dobrym źródłem może nawodnienia organizmu może być właśnie woda kokosowa. Nie, ze względu na zawartość FODMAPS może nasilić dolegliwości jelitowe. Oczywiście kokos zawiera też błonnik, który jest praktycznie we wszystkich warzywach i owocach. Ten błonnik zawarty jest w tej koprze kokosowej i zawiera także nasycone kwasy tłuszczowe. Palmitynowy, stearynowy, mirystynowy, laurynowy. Nasycone kwasy tłuszczowe to nie jest to, co chcielibyśmy akurat dostarczać z warzywami i owocami. Więc jeśli bym chciał wskazać takie warzywo, które raczej nie powinniśmy spożywać w większych ilościach, no to tutaj również postawiłbym na kokosy.
Biała kapusta. Otóż ktoś na pewno powie, że przecież biała kapusta jest źródłem cennych składników mineralnych. Składników mineralnych czy witamin, które występują też w innych warzywach i owocach. W przypadku białej kapusty też możemy mieć do czynienia z zawartością fruktanów czy galaktooligosacharydów w większej ilości, zatem może powodować dolegliwości trawienne. Występują też związki siarkowe, disiarczki, siarczki, tak? Ale także związki, które nazywamy glukozynolanami albo inaczej tioglikozydami. I chodzi mi głównie o surową kapustę, która po pierwsze jest ciężko strawna, a po drugie ze względu na zawartość glukozynolanów może utrudniać wykorzystanie, wchłanianie, ale też wykorzystanie jodu przez tarczycę, który jest potrzebny do produkcji hormonów, trójjodotyroniny, prawda, i tetrajodotyroniny. W związku z tym spożywanie większej ilości kapusty, białej kapusty, może prowadzić do czego? Może prowadzić do nasilenia objawów niedoczynności tarczycy u osób, które już mają rozpoznaną tę chorobę i konieczności zwiększenia dawki leków. A po co to robić, jeśli można stosować najmniejszą skuteczną podtrzymującą dawkę leków, stosując na przykład też odpowiednią dietę. A po drugie, może ujawnić niedoczynność tarczycy u osób z subkliniczną niedoczynnością i po trzecie, może sprawić, że zawartość tego jodu w pożywieniu będzie mniejsza, w tym sensie, że będzie on pod pewnym względem mniej biodostępny. Te glukozynolany mogą wpływać zarówno na wchłanianie jodu bezpośrednio, jak i również po wchłonięciu na wykorzystanie jodu przez tarczycę, bo tarczyca wychwytuje jod i później joduje białko, z którego powstają hormony tarczycy. Oczywiście w tym przypadku wiele z tych związków, w tym także glukozynolanów, ma właściwości antyoksydacyjne, ma właściwości też prozdrowotne, ale trzeba pamiętać, że w niektórych przypadkach mogą one działać niekorzystnie u pewnej grupy osób. Dotyczy to zwłaszcza surowej kapusty, dlatego że podczas gotowania w wysokiej temperaturze część z tych związków po prostu ulega rozkładowi. W związku z tym surowa, biała kapusta, ciężkostrawna, zawiera glukozynolany, możemy zastąpić ją lepszymi warzywami i owocami. Czyli, moi drodzy, podsumujmy te 5 owoców czy też warzyw. To po pierwsze, to są migdały, to jest rabarbar, to jest kokos, to jest kapusta biała i to są właśnie daktyle.
Moi drodzy, żebyście mnie dobrze zrozumieli, możemy jeść te owoce i warzywa, oczywiście w rozsądnych ilościach. Ważne, żeby nasza dieta była urozmaicona i ważne, żeby u nas nie powodowały dyskomfortu, dolegliwości, tak? Jeżeli mamy nietolerancję czy alergię na dany składnik pożywienia, to powinniśmy go wyeliminować, nawet jeśli jest on powszechnie uważany za zdrowy. Czyli, moi drodzy, musimy słuchać ze zrozumieniem. Ja kiedyś szedłem tak sobie ulicą i przede mną szła jakaś parka. I wtedy dziewczyna mówi do chłopaka: z okazji Dnia Chłopaka zrobię ci dzisiaj lodzika. Na to on do niej, że już dostał od mamy. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam was serdecznie, cześć.